Co to za dziobak tutaj dziobie? <laughs>
No to sobie tak troszeczkę przybijam troszeczkę.
Dzięcioł. Dzięcioł w domu.
Malutko.
A tu obok jakiś olbrzymi pająk. Pajęczak.
O, widziałem go, ale nie zwracaj na niego uwagi, to przyjaciel.
<laughs> Po raz kolejny, w tamtym roku to samo. W tym roku to samo. <laughs> Ile razy jeszcze będziemy robić to <laughs> w naszym życiu? Ile?
No tego to nie wiem, ale za każdym razem jest to coraz bardziej skomplikowane.
Podłączamy tutaj podłączenia. <laughs> Olek tutaj kabel stara się zainstalować, który będzie doprowadzał prąd do tego miejsca tutaj, bo potrzebujemy zrobić jakieś halloweenowe oświetlenie, w ogóle jakieś dekoracje, bo póki co zajmujemy się tylko i wyłącznie przeprowadzką, a Halloween już za 2 tygodnie i chyba 2,5. Dom, widzę, że tutaj dużo domów akurat nie ma, nie jest przyozdobiona. My też jakoś nie szalejemy, ale no cokolwiek chcemy, bo dzieci dopytują non-stop. Także praca wre. A tutaj zawisł ten piękny wieniec z tamtego roku. Na tych drzwiach prezentuje się, mam wrażenie, jeszcze lepiej niż na poprzednich. Te kolory pięknie ze sobą zagrały. Minęła chyba z godzina i <laughs> mój mąż znowu napotkał na jakieś problemy. Jestem ciekawa, co tym razem, jaka będzie tym razem wymówka, <laughs> że tak długo to zajmuje.
Do czego?
<laughs> No.
Za gruby kabel, za twardy kabel.
<laughs> No to sytuacja była taka, że chcieliśmy najpierw przeprowadzić kabel, a Olek chciał przeprowadzić tędy, tu, do góry, tu, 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 tu i na drugą stronę, bo <laughs> pomysł był taki, mamy czujnik światła, jak się ściemnia, to będą nam się automatycznie nasze lampki zapalać, ale nasz sąsiad ma tutaj światło, <laughs> więc bardzo możliwe, że ten czujnik wtedy by uznał, że nie jest tak ciemno i nie włączyłby naszych światełek.
Nie no, zrobione.
Także pociągnęliśmy kabel w drugą stronę, tutaj tędy Tu i tu, bo nasze <laughs> lampki, które też będą się świecić, możemy wyłączyć w trakcie tego, jak to zawiśnie u góry. Także pająki nadchodzą. Pół godziny później. <laughs>
Jezu, idź stąd już, Mikoło. To nie jest prawda przecież.
Dlatego właśnie nasz dom cały czas pogrążony jest w pudłach, <laughs> bo sobie projekciki znajdujemy, które trwają cały dzień. No i proszę, tak prezentuje się teraz nasz ganek. Właściwie to już tak się prezentuje od 2 tygodni, ale nie miałam kiedy chwycić za kamerę, więc pokazuję Wam teraz w momencie, kiedy kwiatki mi zmarniały, bo wczoraj była jakaś nawałnica i akurat te <laughs> widzę, że strasznie marnieją tutaj. W każdym razie tak teraz wygląda nasze wejście. W tym roku jest tak trochę skromniej, bo czasu nie było, także symbolicznie jakieś dynie przywitały się z naszymi nowymi schodami. <laughs> I będziemy dzisiaj dorabiać jeszcze troszeczkę takich dodatków halloweenowych. Tutaj zawisną dekoracje jeszcze dodatkowe i coś powinno się pojawić tu. Zaraz Wam powiem, o czym mówię. Domówiłam też do naszych halloweenowych szaleństw takie kapelusze, które zawisną sobie na werandzie. Muszę tylko wykombinować coś, jak je przyczepić. Będą kapelusze i będą też nietoperze zawieszone na naszych drzwiach garażowych. Dzisiaj będziemy je instalować. Zobaczymy, czy ich wystarczy, czy zamówiłam ich odpowiednio dużo. Jest ich 56 chyba. No nie wiem, czy na garażowe drzwi to nie jest za mało, no ale będzie jak będzie. Cześć, dzień dobry, a właściwie to dobry wieczór, bo my właśnie wybieramy się takim wczesnym wieczorem na wycieczkę. Na wycieczkę do starej części dzielnicy, która jest po drugiej stronie pola golfowego, przy którym mieszkamy. A jedziemy tam, bo chcemy zobaczyć ozdoby halloweenowe. Więc ten odcinek jest taki bardziej bonusowy. Jeżeli nie lubicie tematu Halloween, jeżeli to Was denerwuje, to po prostu wyłączcie. Natomiast Tutaj w Ameryce, w Stanach ten temat jest bardzo hucznie obchodzony i ja halloweenowym maniakiem nie jestem, ale przyznaję, że podchodzę do tego tematu trochę inaczej, czyli oglądając te dekoracje widzę w nich przede wszystkim scenografię, bo niektóre domy naprawdę wyglądają jak wyjęte z jakiegoś filmu, z jakiegoś horroru czasami, albo z jakiegoś przedstawienia teatralnego. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda stara część dzielnicy, naszej dzielnicy, w której mieszkamy i jak przystrojone są domy na Halloween, to zapraszam na spacer z nami. Ja dzisiaj też w takim strasznym świetle. <laughs> A tak w skrócie chcę Wam tylko powiedzieć, że nasza dzielnica podzielona jest na dwie części. Ta część, w której my mieszkamy, to jest taka zupełnie nowa, gdzie powstało praktycznie całe jakby nowe osiedle i trochę mamy wrażenie, że mieszkamy na przedmieściach przedmieści, <laughs> bo generalnie całe osiedle jest przed wielkim przedmieściem miasteczka <laughs> dość małego, w którym teraz obecnie mieszkamy. Natomiast największa część osiedla, do którego przynależą nasze domy, znajduje się po drugiej stronie pola golfowego i to tam tak naprawdę toczy się całe życie tego neighborhoodu, tej dzielnicy. A my mieszkamy sobie w tej części, która jest taka bardzo spokojna na ten moment, jeszcze nie za bardzo zasiedlona, nie zaludniona, no już oczywiście w dużej części tak, ale w części jeszcze się domy też budują, także no to wszystko powstaje cały czas i ludzi przybywa, ale nie zmienia to faktu, że część, w której my mieszkamy, jest taka raczej spokojniutka, a część, do której teraz jedziemy, jest no Bardzo busy, jak to mówią tutaj Amerykanie, a nawet powiedziałabym, że niektórzy mówią, że ta część jest ta dzika, <laughs> bo jest tutaj naprawdę sporo, sporo domów i domy są przeróżne, od takich tańszych po domy za miliony dolarów. Kolejny projekcik. <laughs> Tym razem spróbujemy zawiesić równo i nierówno kapelusze. Równo, nierówno, bo na różnej wysokości, ale w równych odstępach. No, także pod górkę. <laughs> No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widziałam to już w kilku miejscach, bardzo mi się podoba taka dekoracja halloweenowa, także i my ją tutaj przygarnęliśmy do siebie. Nie, dobrze to wygląda.
Tak, bardziej bliżej w tą stronę, na środku, czy bardziej w tą stronę?
Dobrze jest. Żeby było śmieszniej, to pozbyliśmy się dzieci. Są naprzeciwko, bawią się z sąsiadami. No, żyć nie umierać. Nawet Stefan się zaangażował.
Piękne ujęcie.
No patrz, no nie wejdzie. Może być.
W tych żółtych spodniach z niebiesko-różowym niebem, czarnym kapeluszem wygląda to jak po prostu z jakiejś kreskówki.
Serio?
<laughs> No. Wyglądasz naprawdę jak postać z kreskówki.
Od razu chciałem powiedzieć wszystkim, że to będzie jeszcze lepiej wyglądało. Work in progress. Bo niestety mojej żonie się nie podoba. Nie wiem dlaczego. Takie jest piękne.
Gdzie ten kapelusz?
O! <laughs> No cóż, za to to już nie odpowiadam.
Tak się prezentuje teraz rodzina kapeluszników. <laughs> Witamy u kruków. Zrobiło się kruczo czarno. No i tu też nadleciały kruki. <laughs> No dobra, nietoperze. Dobry wieczór, dobry wieczór. Mamy dzień drugi wycieczki po strasznych domach. Trochę się rozochociłam po wczorajszym naszym spacerze i stwierdziłam, że wezmę kamerę i pokażę Wam jeszcze dwa takie fajne, fajne, straszne domy, bo w sumie na moim kanale to nigdy nie pokazywałam tutaj, co się dzieje w okolicy. A okazuje się, że to nasze osiedle wcale nie jest jakoś tak bardzo bogate w takie naprawdę super domy. Także postanowiłam wziąć kamerę i zarejestrować jeszcze dwa inne miejsca, które zrobiły na mnie wrażenie w tamtym roku. Ta nasza dzielnica obecnie nie jest tak wypasiona, że tak powiem. Jest taka bardziej przyjazna dzieciom właśnie, bo są tutaj bardziej takie akcenty halloweenowe. Zobaczymy, co się będzie działo w trakcie Halloween.
To ciekawe w sumie, że do tej pory ani razu nie pokazywałam Wam tutaj żadnego materiału z tych amerykańskich domów, jak one wyglądają w trakcie Halloween, bo faktycznie Amerykanie mają niezłego bzika na punkcie tego święta i całkiem hucznie go obchodzą i potrafią się naprawdę dobrze bawić. <clears throat> Mieliśmy okazję już brać udział w kilku imprezach halloweenowych, w których naprawdę było czuć ten Halloween spirit, jak oni to mówią, czyli tego ducha Halloween. Nie mam pojęcia, jak to się stało, ale <laughs> moja kamera nie ma miejsca na karcie. <laughs> Także nagrywam dla Was komórką. Pokażę Wam jeszcze domek tutaj, w którym też jest taki spektakl świateł pod muzykę, ale nie wiem, dlaczego dzisiaj nie gra. Może dlatego, <laughs> że jest zimno i myślą, że nikt nie przyjdzie oglądać. W każdym razie pokażę Wam, jak wygląda domek. Sąsiedzi zrobili sobie podobne dekoracje i nawet z tego, co pamiętam, to te dynie, które tutaj są w ogródku, współgrają z dyniami z tego ogródka. Już tutaj podejdę do nich. Tutaj w trakcie Halloween jest też puszczany dym. Dym unosi się nad całym tym polem dyniowym. Wygląda to świetnie, naprawdę rewelacyjnie. Bardzo żałuję, że dzisiaj nie ma tego dymu i nie ma tego spektaklu świateł. Generalnie ludzie mają naprawdę bardzo ciekawe pomysły na to, co <laughs> zrobić w Halloween i w którą stronę pójść z tymi dekoracjami. Niektóre są tak jak tutaj, trochę straszniejsze, inne są śmieszne. W tamtym roku, z tego co pamiętam, to grała tutaj muzyka Michaela Jacksona, Thriller.
A tutaj dom cały owinięty taką taśmą ostrzegawczą.